Gdzie jesteś?
Nie ma mnie.
To bardzo proszę. Chciałam powiedzieć, że Zbyszka poznałam w Krośnicach, gdzie odbieraliśmy swoje nagrody.
To prawda.
Opuściłam twarz człowieka i ponieważ Zbyszek czuje i świetnie interpretuje moje wiersze, to postanowiłam poprosić go o przeczytanie. A tak na żywo zatem.
Mikrofonów ci u nas dostatek. <clears throat> Przepraszam, że dziś próbę głosu. <clears throat> Ja dla odmiany przeczytam na początku trochę wierszy z tomu Czego nie chcesz chcieć. Tutaj autorka postawiła krzyżyk nad tym, co mam czytać, i jeszcze zagięła róg. Ale nie będę się tego trzymał, ponieważ doszedłem do wniosku, że skoro mam być wystawiony na pośmiewisko jako czytacz, to będę czytał to, co chcę.
Znowu niespodzianka.
Ale żeby <clears throat> krzyżykom i tradycjom stało się zadość, to czytam na początek wiersz Zakrzyżykowany. Chwila w smudze chwili Grzegorzowi. W nocy, która rozmawia już ze świtem i opowiada o czymś, co jest więcej niż zderzeniem dwóch pór, jest mną i Paryżem, a może tobą, gdy odtrącam bezpieczny połyć czegoś dobrze znanego, więc rygluję przestrzeń przed tymi, co odmierzają na swoje potrzeby nawet księżyc. Z zakrytą twarzą w słowach, bez księżyca więc, gdy śnieg chciał obsiąść drzewa. A roztopił się. Chociaż trudno udowodnić, że nie jest to szaleństwem, podobniej do utonięcia w smudze cienia. Jak nie znamy momentu, godziny, minuty, gdy możemy utknąć w smudze światła, jeśli więc ta chwila choć przez chwilę w smudze ma trwać, niech trwa.